Witam wszystkich, z tej strony PLinformatyk. Dzisiaj przedstawię sposób, jak stworzyć bootowalnego pendrive'a z systemem Ubuntu w wersji Live CD, czyli będziemy mogli z tego pendrive'a zainstalować ten system albo właśnie otworzyć w takiej wersji Live CD do przetestowania. Jak widzicie, działam na systemie Windows 8, jednak sposób działa także na innych wersjach systemu Windows. No to zaczynajmy. Najpierw pobiorę specjalny program, który to tworzy pendrive'a właśnie w wersji bootowalnej. Widzicie adres poniżej. Jeszcze raz go pokażę może. O, widzicie? Skąd to pobrać? Możemy to dla Windowsa, dla Linuxa, dla macOSa. Ja wybieram wersję dla Windowsa. Jest to program, który się uruchamia bez potrzeby instalacji. Zapiszę. Tak jak mówiłem, to jest Windows 8. Na pendrive'a będziemy kopiować Ubuntu 11.04. Jeszcze skan zabezpieczeń. O, już. Dobra, zamkniemy to. I na zwykłym pulpicie przejdę do folderu, gdzie się to pobiera. No i uruchomię ten program. Zminimalizuję. Dam to na środek. Jak widzicie, można tutaj wybrać wersję, dystrybucję Linuxa oraz wersję i program automatycznie pobierze to z internetu. Ja natomiast mam obraz, dlatego użyję obrazu. Ok.
No, wskazuję miejsce, gdzie mam obraz płyty. No, tutaj pendrive'a wybranego i OK. No i teraz to potrwa około 10-15 minut. No wiadomo, jeżeli wybierzemy opcję pobrania, to potrwa to trochę dłużej. Jak widzicie, działam na wirtualnej maszynie, w związku z czym nie da się tutaj bootować z pendrive'a, dlatego będę musiał zrobić pewien myk i zainstalować dodatkowe oprogramowanie, ale to o tym porozmawiamy sobie później. Ja teraz spauzuję nagrywanie, no i widzimy się za chwilę. Ok, tworzenie pendrive'a się zakończyło. No i mogę zrestartować ponownie komputer. Tak jak mówiłem wcześniej, używam tutaj specjalnego programu, o którym w innym filmiku który opisuję w innym filmiku, dzięki czemu na wirtualnej maszynie mogę bootować z pendrive'a. Normalnie nie byłbym w stanie tego zrobić na wirtualnej maszynie. Ok, musimy wejść teraz do BIOSu. No i w BIOSie musimy ustawić tak, jak tutaj widzicie, czyli Remove Device jako podstawowe, ewentualnie USB HDD, w zależności od BIOSu. Ja, ponieważ tak jak mówiłem, działam na wirtualnej maszynie, muszę CD-ROM ustawić jako podstawowy nośnik, z którego będę uruchamiał. Na płycie mam teraz ułożoną płytę specjalnym programem, który umożliwi mi uruchomienie komputera za pomocą pendrive'a. Można też zrobić to przez specjalny boot menu, w zależności od BIOSu. No i wybieram moje USB, mojego pendrive'a. No i uruchamia nam się już w tym momencie uruchomiła się aplikacja z pendrive'a ze zmodyfikowaną wersją live Ubuntu. No ja wybiorę tutaj Ubuntu bez instalacji, natomiast możemy też tutaj wybrać instalację czy jakieś testy diagnostyczne komputera.
Normalnie w tym miejscu myszki nie będziecie widzieć, widzicie ją tylko dlatego, że no, działa na wirtualnej maszynie i nagrywa tą myszkę, program nagrywający cały czas widzi. No ale jak widzicie, już uruchamia nam się Ubuntu 11.04. To Ubuntu mam na pendrive'ie, tak jak mówiłem. Ogólnie sposób bardzo dobry w przypadku, jeżeli chcemy zmienić hasło w Windows 7 czy Windows Vista 8. O tym też nagrałem osobny filmik, także zapraszam, aby go zobaczyć. No i już mamy wersję live systemu Ubuntu. Czemu mi to nie pisze? To hasło, no to tutaj no, nie będzie nam, trzeba wpisać tylko, żeby pasowały do siebie. No i to było na tyle. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam, hej.
Szczegółowe wyjaśnienie przedstawionego zagadnienia znajdziecie na moim blogu. Zapraszam. Zapraszam także na Facebooka, gdzie znajdziecie informatykę z humorem.